Siemanko.
Siema, witamy na kanale Kulturystyka od Podstaw. Znowu mieliśmy trochę dłuższą przerwę. <laughs> No ale co? Dzisiaj chcemy nagrać trochę luźniejszy materiał. Nie będziemy Was tutaj zanudzać w środkach, chociaż pewnie i tak większość na tym kanale mniej lub więcej zainteresowanych, to każdego pewnie interesuje tylko temat środków dopingu, bo przecież wszystko zależy tylko od dopingu, nic więcej się <laughs> nie liczy.
Oddawek, nie?
No ale dzisiaj chcemy sobie porozmawiać tak luźniej, czyli chcemy poruszyć temat tego, jak ludzie, którzy przychodzą na prowadzenie, nowicjusze czy też nie nowicjusze, pierwszy raz przychodzą na prowadzenie do trenera, jak wyobrażają sobie, jak to powinno wyglądać, a jak jest faktycznie, jak z ich perspektywy powinno wyglądać prowadzenie, a jak jest naprawdę i jak do tego podchodzić, żeby się tak naprawdę nie zrazić, bo tak naprawdę podstawą jest długa współpraca z trenerem, jak już się oczywiście za to bierzemy, ponieważ no, miesiąc czy tam dwa tak naprawdę nic nam nie daje, ani tej osobie, która nas prowadzi.
No w miesiąc tak naprawdę co? Możemy poznać tak naprawdę tą osobę, nie? Zobaczyć, jak reaguje na jaką dietę, czy wysokie węglowodany, czy niskie, czy bardziej tłuszczówka, czy wiesz, tak naprawdę to jest dopiero, no ja tak naprawdę poznaję podopiecznego dopiero tak naprawdę, żeby coś się dowiedzieć więcej, no to myślę, że ten miesiąc to i tak jest bardzo mało, nie?
No tak.
To jest za krótko.
No tak. Te powiedzmy przemiany tam 3-4 miesięczne, czyli okres redukcyjny tak naprawdę, no bo większość ludzi tak ocenia przemianę, no bo wtedy jest najwięcej efektów, no to tak no tak.
No przy redukcji po prostu najszybciej widać te efekty, nie?
Więc tak naprawdę od czego zależy powiedzmy ten 3-miesięczny czy tam 4-miesięczny okres nowej <clears throat> osoby, która przychodzi i tego szybkiego progresu? Tak naprawdę od tego, że osoba już wcześniej trenowała, miała wypracowany jakiś tam mięsień, ma jakieś doświadczenie związane z żywieniem, dietą. No i tak naprawdę dla niego nie jest problemem słuchanie się wytycznych, ponieważ ma już tam jakąś wiedzę i nie popełnia powiedzmy tam podstawowych błędów. Łatwiej mu to przychodzi, jego organizm szybciej reaguje na zmiany, które nie są tak, no nie mają takich zmiennych, tak jak jest to u osoby, która tak naprawdę nie ma 10 lat aktywności i dopiero zaczyna, nie? Więc też nie można się tym kierować, jak ktoś przychodzi na prowadzenie, że będzie miał efekty po 2-3 miesiącach, a takie jak inna osoba, która, nie wiem, rzuci 10 kilo, inny zrzuci 3 kilo, pomijając fakt, że tak naprawdę...
Znaczy wiesz co, sorry, że ci przerwę, ale moim zdaniem efekty, same efekty osoby, która tak naprawdę dopiero zaczyna trenować, kiedy nigdy nie miała styczności z siłownią, to moim zdaniem efekty będzie miał mega zajebiste, nie? No bo jeżeli nigdy nie trenowaliśmy, jeżeli będzie ten bodziec, jeżeli będzie wyższa, choćby nawet sama wyższe spożywanie białka, tak?
No tak, to jeżeli będzie oczywiście nie popełniać błędów.
Lepsza synteza protein, to właśnie jest nawet możliwy, że tak powiem, ta magiczna rzecz, która jest nazywana rekompozycją, tak?
Tak. Rekompozycja.
Że po prostu troszeczkę podbudujemy mięśni, będąc na redukcji.
Budujesz, spalasz.
I tak, jest to możliwe i się tak dzieje właśnie u osób początkujących, tylko właśnie problem jest taki, że osoby takie typowo bardzo początkujące, które zaczynają, to może problemem nie jest ten sam trening, tylko ta właśnie dieta, nie?
Tak.
Oni sobie właśnie przede wszystkim wyobrażają, że jak pójdą do trenera, dostaną dietę, to że to będzie w ogóle jakaś...
Kosmos.
<laughs> że to będzie nie wiadomo jaka rozbiska, nie wiadomo czego, nie wiadomo co, a tak naprawdę no to wiesz, jedzenie tak naprawdę zdrowe, normalne jedzenie, a znaczy, może inaczej, same już...
Powiedzmy sobie w ogóle, jestem takim Kowalskim, przychodzę do ciebie na prowadzenie i co ja tak naprawdę, większość osób właśnie takich jak Kowalski przychodzi, co sobie myśli o żywieniu takiego trenera, co mu da rozpiskę. No tak naprawdę większość ludzi myśli, że rozpiska polega na tym, że dostanie wytyczne dane produkty, czy tam jadłospis i magiczne te produkty musi jeść, żeby zrobić, dobra, żeby zrobić jakąkolwiek formę, bo jak będzie stosował inne produkty niż ma tam zalecane, no to już formy nie będzie i no bo te magiczne produkty są najważniejsze w diecie danego trenera, tak?
Włączę klimat trochę. Mhm. Mhm, mhm. No tak, wielu z tego co ja zauważyłem, to wielu trenerów faktycznie... Dobra. No z tego co ja zauważyłem, to faktycznie wielu trenerów daje takie rozpiski. Jak ja zauważyłem od wielu takich znanych też trenerów rozpiski typu, wiesz, nawet z rano 4 jajka, potem 4 razy posiłek ryż z kurczakiem, to się do dzisiaj się to spotyka. Nie wiem jak ty, ale ja to do dzisiaj widzę.
No tak, znaczy ja jestem tego zwolennikiem, jak ktoś powiedzmy przygotowuje się do zawodów.
I na zawodów to tak, no ale jeżeli ktoś po prostu chce schudnąć i chce dobrze wyglądać, no to kurde, nie musi jeść samego ryżu z kurczakiem.
No nie.
Ja się w ogóle dziwię, że to do dzisiaj w ogóle, to dzisiaj istnieje, takie jadłospisy są, nie? No ogólnie co, no jeżeli nigdy nie byliśmy, że tak powiem, na diecie, chociaż dieta to tak naprawdę nie jest same liczenie kalorii, tylko dieta to są po prostu produkty takie, jakie ty jesz na co dzień, nie?
No, jeżeli oczywiście jesz w miarę czysto.
I ja na przykład, tak, no zdrowe, normalne jedzenie, nie? No nie jedzenie po prostu przetworzonych produktów, nie jedzenie syfu, jedzenie normalne, tak? No to z rana co? Z rana normalny posiłek to może być chociaż nawet jajecznica, jakiś omlet, nie wiem, bułka z szynką, choćby nawet bułka z szynką, tak?
No tak, dokładnie.
No normalny, normalny produkt, tak? No i co? Jaka jest potem różnica? Jest tylko różnica tego, że my tak naprawdę wyliczamy to, tak?
No tak.
Czyli my nie jemy na oko na przykład sobie, robimy sobie plasterek tej szynki, tylko sobie po prostu robimy 100 gram tej szynki z kurczaka, tak?
Sypnę, no, no. Dokładnie.
200 gram szynki z kurczaka, czy 100 gram szynki z kurczaka, do tego 3 jajka, nie?
No tak.
No i to tak naprawdę zwykłe śniadanie, zwykłe, normalne moim zdaniem śniadanie, czy na przykład jakiś omlet, czy
Tak.
płatki owsiane, czy płatki nawet tak naprawdę to jakiś tam fitness musli, jak najbardziej można to wliczyć, to są normalny, normalny produkt, nie? I tutaj jedynie co, to różnica jest taka, że ty to liczysz. I to jest tak naprawdę to, nie?
No tak.
Bo same bycie na diecie to moim zdaniem jest jedzenie jakichś produktów.
No tak.
Więc tak naprawdę każdy jest na diecie. Nawet jeżeli ktoś myśli, że nie jest na diecie, to i tak jest na diecie.
Bo je daną określoną pulę kalorii, których nie wie, ile je, <laughs> bo no tak.
Tak. Nie wie, ile je, ale jest na diecie. Nie?
No tak.
I na przykład, wiesz, taką ci powiem anegdotkę jedną. I zanim ja na przykład byłem w ogóle na diecie, tak, to ja i tak jadłem tak samo, wiesz, bo ja z rana na przykład jadłem płatki.
No.
Ja zawsze tak, z rana zanim w ogóle trenowałem, to jadłem sobie jakieś cornflakesy. Później jadłem, jak na przykład byłem na studiach czy gdzieś, to sobie jadłem na przykład bułkę właśnie, kurde, z szynką głupią, nie? Z Lidla nawet z kurczaka jadłem. A potem te filety z kurczaka, czy indyka, to ja nawet na co dzień jadłem naprawdę duże ilości, nie? I potem się okazało, że tak naprawdę wchodząc na dietę jem <laughs> dokładnie to samo, tylko po prostu się to różni ilością, nie? Nie robisz tego na oko, tylko to po prostu liczysz, ważysz na tej wadze i to jest może to jedyna rzecz taka, powiem, upierdliwa, że tak powiem, w tym wszystkim, no to jest to właśnie, że zawsze dany produkt, zanim go zjesz, to musisz go dać na tą wagę i po prostu zważyć, chociaż no większość produktów, jak na przykład, nie wiem, ryż, to masz torebki, torebka jest 100 gram, na przykład kupujesz sobie kurczaka, no to masz już napisane, że tam jest 500 gram na przykład filetu z kurczaka, no to wiesz, że sobie robisz to na dwie porcje.
Tak.
Bierzesz sobie ryż kupujesz też, masz 4 razy 100 gram, to też już możesz sobie z tego zrobić 4 porcje, nie? Więc no nie jest to takie kłopotliwe, nie?
No nie, no ja osobiście co zauważyłem, jak ja powiedzmy nie byłem jeszcze na diecie, no to moim jedynym minusem było to, bo ja jadłem za małą ilość białka, za małą ilość mięsa. Ja po prostu tutaj nie dojadałem.
Tak, no jednak faktycznie, nie? I taka
Jak to potem sobie przeliczysz, że tam, nie wiem, tak naprawdę powinienem jeść te 200 gram białka, no to tak naprawdę jadłem może połowę z tego,
no większość osób, które nie trenują, które nie trzymają jednak tego makro, no to z tego, co ja tak zauważyłem, to jednak te 50 białka dziennie to jest taki standard, nie?
może kiedyś trochę więcej. Jedzą za mało. No.
I to jest jedynie to, więc nawet same dlatego właśnie, zobaczcie, same zwiększenie właśnie ilości protein właśnie osoby trenującej już zwiększy tą syntezę i po prostu już wtedy mamy ten efekt, nie?
Bo kto tak... Tak.
Same zwiększenie białka tak naprawdę.
No tak. Bo tak naprawdę organizm, to co organizm potrzebuje dużo więcej jedzenia niż my go tak naprawdę wyczuwamy, że jest nam potrzeba jeść, bo przecież większość ludzi, jak jeszcze kiedyś pracowałem na etacie, no to co, na przerwie większość ludzi jadła bułkę z plasterkiem szynki. No to <laughs> plasterek szynki to masz 10 gram, to ja nawet tej ilości z tego białka to nie liczę, bo po co mam liczyć 3-4 gramy białka w takiej szynce?
No. No tak. No tak, no tak.
No jest to no, daremne, nie?
Tak. Tak, no i co? I zamieniasz to po prostu na to samo, ta sama bułka, może być nawet ta sama szynka dobra z jakiejś jakości Lidla, wiesz, 90% kurczaka.
Tak.
No i co? No i do tego jeszcze możesz trochę, nie wiem, twarógu dodasz, jabłko.
Twarogu, no tak.
I już masz posiłek pełnowartościowy.
Już masz węgle, białko, posiłek jest już.
Do tego jeszcze jakieś, wiesz, tam białka, znaczy Jezu, tłuszczu ci brakuje, to sobie jakieś orzechy do tego dodasz, no i już masz pełnowartościowy posiłek, więc i co, dużo się zmieniło?
Tak.
No nie, nie dużo się zmieniło, nie?
No nie. I teraz tak naprawdę, pomijając fakt, bo mówimy w sumie o produktach prostych, zaraz ktoś powie, że mówimy o ryżu z kurczakiem <laughs> tylko, ale tak naprawdę teraz mamy,
My tutaj faworyzujemy najbardziej te bułki, widzę. <laughs> Teraz będziemy robić formy na bułkach.
tak, no, tak naprawdę to teraz mamy taką szeroką gamę produktów w sklepach, że my tak naprawdę nie potrzebujemy w ogóle kuchenki, żeby trzymać dietę. Wystarczy iść do tam, nie wiem, Auchan, Lidla, kupić sobie, nie wiem, mamy serki proteinowe, jeżeli ktoś nie ma problemów z tolerancją, powiedzmy laktozy, czy nabiał dobrze znosi, no to tak naprawdę pójdzie sobie, zje serek proteinowy tam z, nie wiem, z waflami ryżowymi, czymkolwiek i ma gotowy posiłek, który jest tak naprawdę dobry, nie? Mi tam takie rzeczy na przykład smakują.
Z Lidla na przykład teraz te kaszki proteinowe, które mają bardzo dużą ilość białka, albo ten budyń proteinowy z Lidla, no powiem ci, to jest petarda, nie?
Tak, no, kaszki proteinowe. Tak.
To masz tam chyba z 20 ponad gram białka na 100 gram, to sobie do tego jeszcze możesz szejka na przykład wypić i już masz pełnowartościowy, wiesz, już masz te białko naprawdę w dużej ilości, nie?
No tak. Trochę orzechów sobie weźmiesz, czy tam migdałów, co kto tam lubi, nerkowców, to już masz źródło tłuszczy dobrej jakości. No i tak naprawdę nie jest to filozofia. I teraz co zauważyłem, dużo właśnie osób łapie się na to, jest pula trenerów, którzy faworyzują, u mnie jemy na diecie tak, a co, wy tam jecie kurczak z ryżem u waszych trenerów? No to tak naprawdę wy się łapiecie na takie rzeczy, bo nie wiem, bo myślicie, że u tego trenera będziecie jedli szarlotkę, bo on sobie, nie wiem, budyń proteinowy, twaróg sobie zaleje budyniem proteinowym i nazwie ten posiłek, nie wiem, pudding czekoladowy.
No jeszcze są te Bounty, Marsy, Snickersy, albo Kinder Bueno, to jest, wiesz, jak już jest tam, albo Nutella, jak jest nazwa Nutella, to już petarda jest, nie?
Tak, Bounty, gdzie nawet nie ma Marsa. Jak słyszę właśnie takie coś, nazwa Nutella, gdzie w ogóle nie ma grama ani grama Nutelli, nie stało to przy Nutelli, ale nazwiemy Nutella, <laughs> dosypiemy tam gorzkiej czekolady, Nie wiem, tam trochę słodzichu, białko jakieś czekoladowe i mamy Nutellę.
<laughs> Białko czekoladowe. Nutella. Produkt Nutella. Jarosław.
Tak.
Posiłek trzeci Nutella.
Ja od razu idę do niego na prowadzenie, bo u niego będę jadł Nutellę.
Ten you know.
<laughs> Zrobię formę.
<laughs> A u Artura nie jemy Nutelli, to jest chujowy pomysł.
<laughs> No, a u tamtego trenera jemy kurczak z ryżem, to nie, bo on pokazuje tutaj tylko czyste jedzenie, jakieś co to ma być w ogóle. Nie ma to jak forma na batonach, nie?
Ześwirowany trener.
Więc ja, co zauważyłem właśnie, że ludzie tak wybierają trenerów, postrzegając ich po schemacie żywienia. A tak naprawdę każdy trener, jeżeli jest ogarnięty i wie w ogóle, o co chodzi, no to u każdego jest praktycznie to samo w kwestii produktów jedzeniowych. Bo tak naprawdę każdy je to samo, jedynie kwestia walorów smakowych, co komu pasuje. Jeden je na słodko, drugi je na słono bardziej, bo nie wiem, mu tam pasuje, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Oczywiście wiadomo, tolerancje pokarmowe, uczulenia, jeden znosi bardziej to, drugi tam twarogu nie będzie jadł, wiadomo, bo mu źle służy, ale wszędzie jest to samo tak naprawdę i ludzie, a właśnie zamiast wybierać trenera po powiedzmy jego wiedzy, to wybierają trenera po jego produktach żywieniowych, nie?
Mhm.
Więc no to tak nie powinno być, bo potem tak naprawdę możemy się nabawić problemów zdrowotnych, bo ten trener może nie mieć w ogóle wiedzy, za małą kalorykę będzie stosować, co z tego, że zrobisz, większość właśnie ludzi patrzy też na wagę. Idziemy do trenera i od razu z góry ktoś zakłada 10 kilo w 3 miesiące muszę schudnąć, a skąd ty wiesz, że ty masz w ogóle schudnąć 10 kilo?
Mhm. Mhm.
No skąd ty wiesz? Ja schudnę 8 kilo w ciągu 2 dni. Pójdę na imprezę, <laughs> zrzucę 8 kilo i kurde, idę do lustra i coś tu nie poszło nie tak, nie?
No, na imprezie idzie dużo zrzucić.
Bo formy dalej nie ma. I nie wiem czemu.
No, <laughs> 8 kilo w dół, a forma taka sama, nie?
A, bo miało spaść 10, dlatego. Bo gdyby 2 kilo by spadło, to pewnie była forma.
<laughs> No, może dlatego. No.
No i właśnie ludzie patrzą na wagę, a tak naprawdę nie ma to znaczenia, nie? No bo liczy się to, jak wyglądamy, tak? A nie jesteśmy w stanie tego oszacować. Nawet jak mamy duży staż, no to nie jesteśmy w stanie oszacować, jak będziemy wyglądać w szczycie naszej formy, powiedzmy tam, nie wiem, startowej pod wakacje, czy startowej na zawodach.
Mhm.
Wszystko się okazuje w trakcie, nie?
Mhm.
Forma ma być wizualnie, jeżeli oczywiście mówimy tutaj o aspekcie sylwetkowym, nie?
Mhm. Tak, jeszcze zauważyłem najczęściej, nie wiem, czy też to zauważyłeś, ale zazwyczaj osoby takie właśnie otyłe, znaczy otyłe, może nie tyle otyłe, co po prostu troszeczkę może grubsze, albo które Które myślę na przykład, że potrzebuję zrzucić, nie wiem, 25 kilo, tak? Potem się okazuje, że on zrzuca 12 i kurde, już gdzieś tam odsłania się kaloryfer, tak?
Tak.
I często jest tak, że ja to zauważyłem, że osoby początkujące właśnie przez to, że jednak jest ta rekompozycja, że gdzieś tam dobudują jeszcze tej masy mięśniowej, wiesz, jeżeli dobudujesz masy mięśniowej, tak, a zrzuciłeś 12 kilo, no to tak naprawdę tego tłuszczu zrzuciłeś więcej, skoro dobudowałeś jeszcze, nie?
No tak.
Więc tak naprawdę zrzuciłeś pewnie z 20, nie? Ale to w ogóle inaczej wygląda. Ale ogólnie takie osoby właśnie nie potrzebują w sumie tak dużo takiej utraty wagi. A znowu zauważ, że zawodnik, który się szykuje, który już w sumie nawet dobrze wygląda, nie? Ma na przykład tam już jakiś zarys brzucha, szykuje się na zawody, a tu nagle okazuje się, że jeszcze musi zrzucić 15 kilo, żeby były pręgi na dupie, nie?
No właśnie. No tak.
To jest dopiero anegdotka. I on myśli, że kurde, już dobrze wyglądam, już jakaś krata na brzuchu jest, więc pewnie to dotnę, jeszcze sobie wrzucę tam jakiś środek dodatkowo, tak? I się okaże, że 5 kilo zrzucę, już będę na scenie gotowy. A potem się okazuje, że jest 15 kilo w dół, nie?
15 kilo w dół.
<laughs> To jest dopiero dobre, nie?
No ale no. Często też, często, no, często, nieczęsto jest tak, że osoba, nie wiem, odsłania brzuch, gdzie tam jeszcze fatu siedzi, a on pisze ci, to co?
No.
Kiedy masa? Zaczynamy już tą masę? A ty mu mówisz jeszcze tak 2-3 miesiące redukcji.
<laughs>
No, bo on pierwszy raz zobaczył jakiś tam zarys swojego brzucha, nie?
I jakiś, no, jakąś tam, no.
I się demotywuje, gdzie powinien się zmotywować, bo tak naprawdę zrobił fajną robotę i to idzie mu dużo szybciej niż na przykład mi. Jak słyszę takie coś, no gościu gubi z pasa, nie wiem, 3-4 centymetry tygodniowo, leci mu tam wiadomo woda i tak dalej, ale to są mega duże wyniki na to, co on, wiadomo, zmienił żywienie, gdzie ja na przykład jak zaczynałem, nie miałem takiej wiedzy i no nie zmieniałem swojego żywienia o 360 stopni od razu, czy tam 180, no i nie miałem takich efektów, a i tak się z nich cieszyłem. A teraz ludzie miesiąc, dwa i oni jeszcze są zdemotywowani, bo oni myślą, że im to za wolno idzie, nie?
Tak, no to coraz większe oczekiwania.
Więc to jest taki, no tak nie powinno się do tego podchodzić, do tematu. I też czas, dobrze, że tak rzadko mam, ale często spotykam się z tym, że osoba przychodzi i nie wysyła mi raportów 3 tygodnie, po czym gdzie ja się produkuję, że no tak naprawdę no nie będę wnikał w to, czy tobie smakuje to, czy tobie smakuje tamto, bo każdy ma inne, nie wiem, czy ty lubisz budyń, czy ty lubisz to, więc ja w swoim żywieniu daję luźne produkty i jesz, tak naprawdę wybierasz to, co tobie pasuje.
Mhm.
No taką tabelkę pewnie dajesz tak jak ja, że masz na przykład ilość węglowodanów, 60 gram węglowodanów i możesz sobie wybrać ryż, makaron, płatki, pieczywo, tak?
No tak, tak. Dokładnie. No dokładnie. A kilka razy się z tym spotkałem, nie wysyła mi raportów, zero pytań, zero, zero wszystkiego i na końcu piszę mu, że tam nie dostałem raportu, a on do mnie pisze, że bo on nie jest zadowolony, bo on ma rybę.
<laughs> No to ja też tak miałem.
Ale kurde, no
I wiesz, masz tam rybę, a tam zaraz obok, wiesz, masz tam w tabeli zamienniki, nie?
tak.
Różnego rodzaju mięsa, wiesz, no kurde, nie?
I gdzie to mówisz, piszesz, produkujesz się, piszesz całe opowiadanie, bo ja nie piszę trzech zdań w wytycznych, tylko ja tak naprawdę w mailu piszę całe opowiadanie, gdzie ja zauważyłem, że połowa ludzi z tego w ogóle nie czyta, nie? I ona się tylko kieruje jadłospis, który wysyłam, który jest tak naprawdę po to, żebyś się nauczył mojego schematu żywienia i jadł według siebie potem.
Mhm.
Ale ludzie w ogóle nie czytają, skupia się na jadłospisie, gdzie on mi potem po tygodniu pisze, to czekam na nowy jadłospis. No to
A ten jadłospis się tam w sumie nie zmienia, nie? <laughs>
albo właśnie pytania, to ja zacznę od poniedziałku, bo muszę zrobić zakupy, nie?
No.
No to się tak zastanawiam, kurde, to ty musisz zrobić zakupy, a do poniedziałku nic nie jesz, jak? Bo no, trochę takie to dziwne, nie? No dlatego ludzie nie rozumieją właśnie podstawowej kwestii odnośnie żywienia i to jest minus szukania trenera. I on po 3 tygodniach wyciąga wnioski z danego trenera, gdzie ja tak naprawdę w ogóle nie wiem, jak ty reagujesz na ani węglowodany, ani tłuszcze, nie wiem w ogóle pułap kalorii tak naprawdę, to, że sobie wyliczymy na kalkulatorze wzór powiedzmy tam deficytu czy nadwyżki kalorycznej, to tak naprawdę nic nie daje, bo każdy jest inny. Jeden będzie jadł 600 węglowodanów, ważąc 80 kg, a drugi będzie jadł tych węglowodanów 300 i będzie waga mu szła do góry, a drugi będzie wycięty, nie? Więc no tu też nie ma wyznacznika i to trzeba wszystko z czasem ogarnąć taką osobę, żeby ją poznać i też podopieczny musi się sam na sobie poznać, zobaczyć te prowadzenie trenera i to dopiero po kilka miesiącach.
Mhm.
Każdy musi się dotrzeć ze sobą, dlatego ten kontakt też jest ważny z daną osobą. Więc no, to są moim zdaniem takie podstawy, na które powinniśmy zwracać uwagę, czyli kontakt przy szukaniu trenera. Co nam dalej?
Czy jest Nutella?
Czy jest Nutella?
Jak nie ma Nutelli, to nie ma sensu iść do trenera.
No, kontakt.
No i czy dużo środków rozpisuje, bo jak mało, to też nie ma sensu.
Tak, bo jak mało środków, to nie będzie efektów, nie?
Tak.
Nie no, podstawa moim zdaniem to jest kontakt z taką osobą. Jeżeli czekacie na rozpiski tydzień,
No i przede wszystkim, jeżeli komuś już zaufaliście, tak?
tak.
Jeżeli już wykupiliście tę współpracę, to kurde, no dajcie mu szansę, nie?
No.
Dajcie mu szansę.
Właśnie.
Bo faktycznie po tych 2 tygodniach, no co, no ja sam, wiesz co, ja ci powiem szczerze, ty pewnie też tak masz, że ja w ogóle nie korzystam z kalkulatorów kalorii, tak? Ja i tak raczej układam to według swojej tam jakiejś głowy, wiedzy i tego, co mi podopieczny przedstawi w ankiecie.
No to się.
I ja zawsze i tak staram się dać, szczerze mówiąc, staram się dać jak najwyższą kaloryczność, która będzie optymalna do redukcji tkanki tłuszczowej.
Tak. Nawet
Jeżeli ta kaloryczność będzie za wysoka, bo faktycznie czasami jest za wysoka, no to ją po 2 tygodniach obcinam, tak?
to zawsze można obniżyć.
Ale się staram zawsze dać jak najwyższą kaloryczność, która będzie on jednak,
Tak.
dzięki której będziemy jednak tracić tkankę tłuszczową. No i co? Jeżeli faktycznie dam komuś 400 węglowodanów, on się okaże, że po dwóch tygodniach przytył 3 kilo, no to co, to już jestem chujowy trener, nie? No bo on już przybrał 3 kilo, nie?
No to już jest dramat, nie? On już nie wie, co robić. On to już trzeba zrezygnować, bo on już przytył 3 kilo, on jest gruby i w ogóle, a
Tak. Tak, dlatego teraz ja na przykład też jak kogoś prowadzę, to ja już ogólnie pakietów jednomiesięcznych nie mam. U mnie jak już ktoś przychodzi na współpracę, to jest tylko 3 miesiące lub więcej, bo po prostu ja nawet nie chcę, powiem Ci szczerze, że ja nie chcę na ten jeden miesiąc. Nie rozpiszesz gościowi rozpiskę, wiesz, on się wkurzy, bo on przybrał 2 kilo, nie ma już kontaktu, wiesz, on już nie kontynuuje współpracy, a ty jesteś tak naprawdę, no w sumie tylko wkurwiony, nie?
ja też to powoli wychodzę z tego. No tak, no nic nie daje.
Ja tego w ogóle nie potrzebuję, dlatego ja mam tak, że albo wchodzisz faktycznie te ja teraz mam te, wiesz, projekty 90 dni metamorfozy, no to albo w to wchodzisz, dajesz mi szansę, jeżeli nie, no to nie, no to się pożegnamy po miesiącu, tak?
No tak, no.
No. I tyle. Bo po prostu uważam, że trzeba dać szansę
Wykazać się takiemu trenerowi, w jego wiedzy, tak.
tym, tak.
Pewnie wyciągniemy jakieś wnioski z tego, nauczymy się czegoś. A to, czy będzie nam się podobać, no to dowiemy się tak naprawdę za kilka miesięcy, nie?
Mhm.
Jeżeli mówimy tutaj o formie wakacyjnej, bo uważam, że jeżeli zawodnik się szykuje do zawodów, no tak naprawdę wyciągamy wnioski po sezonie startowym, tak? Taka jest różnica, więc no w sumie to tyle, jeżeli chodzi o taki luźny temat odnośnie...
Także jeżeli rozpiska u Artura wam się nie podoba, to możecie spróbować u Jarka, bo u Jarka może będą lepsze produkty.
Ja daję ten puddingi proteinowe.
<laughs> Ja nie daję puddingów.
<laughs> No.
Tak. No.
Więc w sumie to tyle. A jeżeli chodzi o nasz materiał, może będziemy coś częściej nagrywać.
Tak, myślę, że w końcu się zmobilizujemy do tego, nie?
No kolejny materiał może o jakichś środkach znowu, bo pewnie już jesteście ciekawi, na czym można rosnąć lepiej lub gorzej.
Tak.
Więc no, to by było na tyle. Zapraszamy klasycznie na naszą grupę na Facebooku, która już jestem w sumie w szoku, bo w sumie jest coraz, coraz więcej osób na tej grupie.
Tak, kulturystyka od podstaw. Bardzo dużo osób już teraz, no.
Więc zapraszamy. Macie jakieś pytanka, no to piszcie w komentarzach, jak zawsze. No i co, do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka.
Dokładnie tak. Dobra, trzymajcie się. <laughs> Na razie.
Cześć.